Witam wszystkich. Znowu na zimowni jestem. Tydzień później przyjechałem sprawdzić, czy przędziorki zostały zlikwidowane. No nie będę teraz grzebał po tych liściach, ale uwierzcie mi, że sprawdzałem i przędziorków nie ma. Możemy zresztą zobaczyć. Przędziorów nie ma, a były. Nie przędziory. Przędziory. Dobrze mówię, przędziory. Potem będę pryskał na mszyce. Mszyc nie widzę, ale profilaktycznie, żeby mi tutaj nic z tego nie jadło. Daktyl jeszcze zielony, więc tak by ten proces usychania się zatrzymał. Mam nadzieję, że jak go wrypię do gruntu albo zostawię w tej doniczce, to że ruszy. Mam taką nadzieję. Wszystko ma się dobrze. Popryskane, wyschło. Dzisiaj cały dzień słoneczko, jak widać, <laughs> jeszcze się odbija o ścianę. Fajnie, fajnie. Muszę przyznać, że super sprawa. Waszyngtonia bierze się za otwieranie liścia. Nie wiem, czy ona się budzi, czy nie budzi, ale tu jest stała temperatura 8 stopni. Więc nie wiem, czemu takie zjawiska się tutaj dzieją. Tu widzę wszystko w porządku. Psiściusio w porządeczku. Muszę podlać mandarynkę. Nie będę jej tak przesuszał fest, żeby miała sucho. Trochę doleję wody. Cykas, mam nadzieję, że w tym roku wywali pięterko, bo w tamtym roku z powodu naszej fantastycznej wiosny i całego sierpnia i września deszczowego i zimnego nie zdążył. Zabierał się, rozwijał się, zabierał i się zatrzymał. No i to taka robota. A prawie się cieszyłem. Wtedy się prawie cieszyłem, w tym roku mam nadzieję, że będę się cieszył.
Nie wystawię w tym roku juk gwatemalskich na ostre słońce na wiosnę, <laughs> bo wtedy wystawiłem i wszystko popaliłem w jednej i w drugiej. Odetnę, zostawię tylko samą tą nowiutką rozetkę u góry, wszystko odetnę. Te zżółknięte, brzydkie liście. No, trudno. Banany zielone stoją w miejscu, znaczy, że nie rosną. Powypuszczały takie dzidy, ale to już kiedyś i one tak stoją. Ten to nawet nic nie chce wysuwać, a jest zdrowiutki. Twardy, nic się nie dzieje. Z tamtych też tutaj coś zielone wystaje, więc wszystko jest w porządku. Kanny też już chcą pomału startować. Widzę takie dzióbki zielone. Ale jeszcze za wcześnie. Na razie nie podlewam. Bananolce. No, liście sukcesywnie usychają, ale jeszcze 2-3 miesiące i będzie... No nie no, za 2,5 miesiąca to będę wystawiał już na dwór, ale to już bez liści. Wysysa wszystkie soki z tych liści. No i fajnie, bo pień nie usycha. Zobaczcie, jak był ucięty, tak on jest. A gdybym te liście zlikwidował, no to on by po prostu te cholewki by usychały sukcesywnie. Tak samo tutaj zostały takie długie, bo jeszcze z nich czerpię wodę, bo liście to już totalnie obeschły. Muselki też pomalutku już zaczynają zasychać, bo ziemia jest tak sucha, że popiera po prostu wodę z liści i wysusza liście. Te liście akurat mnie nie interesują, a podlewać na pewno nie będę podlewał, bo kiedyś podlałem i mi zgniło. Niech czerpie sobie energię z liści, potem będzie sam pieniek i z pieńka po prostu na wiosnę delikatnie podlać i ruszy. Fajnie. Mam taką nadzieję. Z tymi bananami to nigdy nie wiadomo, bo tu się podleje i zgnije, a tu się podleje i fajnie wystartuje. I teraz jest taka loteria. A, rostraty czekają na wkopanie. Generalnie to plan jest taki, że jedna kordylina do gruntu. Mały Wagner do gruntu. Hibiskus czy co to to do gruntu. Dwie karłatki do gruntu. Jedna Waszyngtonia do gruntu. Co tam dalej jest? Granat tam w samym rogu. Tam są dwa granaty i trzy kaki. Wszystko do gruntu. Sasa japonika do gruntu. Dwie rostraty do gruntu. Daktyl do gruntu. Takie plany po prostu. I dużo rzeczy stąd zniknie, powiem szczerze, że niewiele tutaj zostanie.
Do gruntu też pójdą, jak one się nazywają? No te, no te. Kurde. No to. Jezu, jaka dziura w mózgu. Nieważne, wiecie, o co chodzi. O te, no ten, tego, ten. To też pójdzie do gruntu. Skrzyp. Boże, jakie to było ciężkie. Skrzyp. Aha, tu trzy kordyliny też pójdą do gruntu. Tu generalnie stąd to tu już niewiele zostanie. No i dobrze, bo muszę się z tym wyeksmitować. Tam są jeszcze juki, Rostrata, Rigida, Gloriosy i Hawardiana do gruntu. Kordylinki też do gruntu. No jest tu masa, masa, masa roślinek, które polecą do gruntu na wiosnę i niewiele mi tutaj zostanie tego towaru. Dosłownie jeden narożnik na przyszłą zimę i zwolnię miejsce, bo muszę zwolnić tutaj ten magazyn, bo muszę. Tak to będzie wyglądało. Wszystko suche, jak pieprz. Tamarillo mi przemroziło na jesieni. Trzymałem do minus 5, minus 7 w końcu przemroziło ten dzióbek tam, co minus 7 czy minus 5 przemroziło, co były tam kwiatuszki. A zobaczcie. Tamarillo chce już żyć. Tamarillo też wkopię do gruntu. Mam nadzieję, że wypuści jakieś łowocki. No i tak to wygląda mniej więcej. Tam mam opuncję jeszcze mrozoodporną, która też poleci do gruntu. Po co to w doniczkach trzymać? Ja to jestem taki, że wszystko chcę w doniczkach, a później noszę to i noszę. No 50 ponad 6, no 70% wyląduje w gruncie. Banany, jak sami widzicie, to są tylko takie tyczki, więc dużo miejsca nie zajmują. No o tych nie można tego powiedzieć. <laughs> No i w sumie tyle. Jak będzie na wiosnę, to się okaże, czy w ogóle cokolwiek kopię, bo to wszystko zależy od tego, czy będzie siła, czy będzie werwa, czy będą chęci, bo człowiek planuje, a w rzeczywistości potem mu się nie chce. I tak to wygląda. Idę podlać moją mandarynkę, pogłaskać jeszcze któreś rośliny. Trzymajcie się. Yo.